Ponieważ dawno mnie nie było i na inspiracjach, ja sobie pozwolę na, na nawiązanie do kilku osób przede mną, z których żadna nie mówiła nic o, o żadnym ministrze, ale każda narzekała na któregoś. Więc ja chciałem wam powiedzieć, że przegapiłem swój własny jubileusz, bo w tej chwili już jest to dwudziesty szósty szef o różnych nazwach resortu edukacji w mojej karierze zawodowej. Po jakimś czasie państwo się przyzwyczaicie, że ta sinusoida między nadzieją, że lepszy, informacją, że najgorszy, a potem konstatacją, że jednak może być jeszcze gorszy i tak dalej, będzie wam towarzyszyła przez całe życie i po prostu w końcu przestaniecie się tą sinusoidą przejmować, jak każdym zjawiskiem, które jak powietrze nas otacza. Natomiast, natomiast dzisiaj rzeczywiście mam skomplikowane zadanie, ale rozwiązanie jest proste i właściwie, ponieważ rozwiązanie już zostało wyświetlone, to ja dziękuję. Nie, nie, to nie ja, ja tutaj tylko stoję. Yy, tak. Jeżeli mówimy o tych kompetencjach, które nam będą potrzebne w najbliższym czasie, to zacznijmy od tego, co dziś. A ponieważ z nauczycielami w tej chwili pracuję nad tym, co jest wśród nich najpopularniejsze, jeśli chodzi o e, szkolenie się, i to jest najpierw A I, potem A I i z mojego punktu widzenia już nic więcej, e, to rzeczywiście pracuję z nimi nad tym często. Jeszcze parę lat temu, jak wybuchł tak zwany chat G P T, e, takie kardynalne pytania nauczycieli na to szkolenie, od razu wcześniej ustalamy zawsze, czego chcemy najbardziej. Były, były takie dwa kardynalne pytania. Jak to zrobić, żebyśmy my mogli dużo zyskać na tym, że A I za nas coś robi? I jak to zrobić, żeby uczniowie, nie daj Boże, nie robili tego samego? Chciałem wam powiedzieć, że w tym roku już to się zupełnie dobrze uspokoiło. To znaczy nauczyciele nadal chcą wiedzieć, jak to zrobić, żeby się wyręczyć A I-em, natomiast już nie pytają o to, co, co zrobić, żeby uczniowie nie używali. I chciałem wam powiedzieć, że mają całkiem fajne na to rozwiązania, czyli tak naprawdę nauczyciele już nadążają. No w tej chwili z przedwczorajszego szkolenia państwu podam taką odpowiedź na, na pytanie jakiejś polonistki, jak żyć, bo, bo uczniowie się wyręczają w wypracowaniach na przykład. Informatyk odpowiedział, ale ja już nie mam takich problemów, oni nie używają.
Jak to nie używają? No bo wiedzą, że u mnie dostaną szybciej pytanie, niż napiszą <laughs> pytanie do A I. Więc y, nauczyciele już jakoś tam opanowali sytuację, każdy na, na, na swój różny sposób. Niekoniecznie zawsze jest to taki sposób postępowania z A I-em, jaki uznalibyśmy za dobry, no ale w końcu spora część z nas uważa, że po prostu uczniów należałoby od tego odizolować, szkołę też i wtedy szkoła będzie fajna, bo będziemy sobie mogli radzić tak jak zawsze. Niemniej, niemniej ja zrobiłem taką wycieczkę w... Dobra, słownik będzie krótki, obiecuję. Ma, ma, ma tylko ten, ten jeden termin. Tak, tak. Musimy sobie wyjaśnić, co to jest agent, bo będę tego pojęcia potem używał. Ja sam mówię A I, ale tak naprawdę to wiecie, tam gdzieś na górze jest L L M, on się tam na przykład nazywa jakiś Claude, czy Gemini, czy Gemini, jak wolicie, czy G P T. My nie wchodzimy bezpośrednio w interakcję z nim, tylko z jakimś tam czatem. To jest asystent. Ten asystent może być nawet przez nas wyhodowany tak, żeby spełniał nasze wymagania. Oczywiście mam kilku asystentów, bo zajmuję się kilkoma różnymi rzeczami w życiu. A, a jeszcze wyżej w kierunku takiej organizacji naszej współpracy z, ze sztuczną inteligencją jest agent. No agent może to samo, co grupa asystentów, która na dodatek jeszcze ma jakieś kompetencje praktyczne. Czy jest w stanie coś wykonać sama, jest w stanie coś wykonać za nas, w naszym imieniu, dla nas i tak dalej. No więc trochę o agentach będzie. Czyli będziemy mówili już teraz o agentach, a nie o A I-ach, dobrze? I Agent Jones i, i bardzo, bardzo przewidujący dobrze przyszłość film Matrix jest tu również o tyle sensowny, że jak mówimy o agencie, to oczywiście ten agent może współpracować ze mną, ale teraz gdyby on współpracował z każdym z was, no inna instancja agenta czy jeden agent jakby nieważne, czyli trudno to policzyć na sztuki. Mamy jednego, no to jakbyśmy mieli tyle pracowników, ile sobie życzymy. Na chwileczkę jeszcze, zanim dojdziemy do szkoły. W tej chwili to jest jednym z największych i znakomicie sobie radzącym na rynku banku, ale to nie jedyny bank, nie jedyna instytucja, natomiast faktem jest, że instytucje finansowe, instytucje zajmujące się najnowszymi technologiami wdrażają te rozwiązania najszybciej. Zawsze tak było, szkoła zawsze najpóźniej, też zawsze tak było, wcale nie tylko w Polsce. Goldman Sachs, który zatrudnia kilkadziesiąt tysięcy osób, ale wśród nich dwanaście tysięcy deweloperów, zatrudnił w tym roku jeszcze jednego na stanowisku samodzielnego inżyniera, nawet założono mu konto bankowe i tak dalej, dano, dano pełne, szerokie uprawnienia, a wszystkim pozostałym deweloperom nakaz współpracy z nim na partnerskich zasadach. Mówiąc krótko, na razie, a No, został on zatrudniony w lipcu tego roku. Na razie podwyższył no, łączną wydajność deweloperów, tak jakby ich było czternaście tysięcy czterysta zamiast dwunastu. To tylko dwadzieścia procent, ale to jest o dwa tysiące czterysta osób. W związku z tym bank też ogłosił, a rozwija się dynamicznie, że raczej nie będzie już przyjmował ludzi, tylko nowe instancje Divine'a. Ja wiem, może to nigdy nie nastąpi, ale technicznie naprawdę dałoby się już dzisiaj. I, i może nigdy nie nastąpi. A ja sobie pomyślałem tak, ale gdyby się dało, to zamiast się zastanawiać, co można zrobić, pójdę zupełnie od przeciwnej strony kuli ziemskiej i wymyślę tak, że mamy sytuację następującą. Jakiś, nie, niech mu będzie minister, wymyślił, że no, robi faktyczną reformę szkoły, czyli zmienia ustrój szkoły zupełnie. I w tym nowym ustroju szkoły do szkoły wprowadzony jest agent albo grupa agentów, to już mamy, to już wiemy, prawda? Wszyscy nauczyciele mają obowiązek współpracy z nim. Ja sobie do tego modelu mojego wprowadziłem, chociaż mój agent się ze mną kłócił, że to jest durne założenie, złe i wszystko wywróci. I miał rację. Ale ja zadecydowałem jako człowiek, że człowiek będzie miał ostateczne zdanie, gdyby nie mógł dojść do y, wspólnego zdania z agentem. To taki bezpiecznik dla nas. Oczywiście rozumiecie Państwo, że to może wywrócić każdą rzecz, tak? Jeżeli ja partnersko współpracuję z Marcinem Polakiem, ale ja mam zawsze ostatnie zdanie, no to zasadniczo pytanie, kiedy Marcin Polak może o czymś zadecydować. No właściwie tylko wtedy, kiedy spełni moje wymagania, prawda? Więc to jest założenie błędne, jedyne błędne w tym modelu, ale myślę sobie, że konieczne. Zatem zasada nadrzędności człowieka została. Tutaj jest jeszcze jeden taki śliski moment w tym moim modelu, mianowicie mój agent przekonywał mnie i miał rację, że należy natychmiast zlikwidować system podziału przedmiotowego, zwłaszcza w tej sytuacji, kiedy on jest kompletnie nieadekwatny już. No, my wiemy, że, że skutecznie bronimy się przed likwidacją jakiegokolwiek podziału przedmiotowego, jakimiś takimi głębszymi próbami jego rozszczelnienia i tak dalej. Ja sobie myślę, że tak będzie do końca mojego życia w każdym razie, ale może nie. No wyobraźmy sobie, że jednak ktoś tupnął i, i uznał, że tak, no to likwidujemy podział przedmiotowy, skoro on jest bezprzedmiotowy. Ja tylko fragmencik zademonstruję, chociaż wyszedł mi taki dobry model, że zacząłem nad nim pracować, bo okazało się, że on jest w ogóle niezwykle seksowny, ale, ale tutaj tylko troszkę, bo nie mam czasu.
Więc co dyrektor szkoły? Dyrektor szkoły po staremu dostał tylko jedno nowe zadanie, mianowicie jest, jest w szkole nowy, nowy, tak jak, jak u Goldmana Sachsa Divine, agent strategiczny, a dyrektor rozwiązuje ewentualne konflikty między nauczycielami a, a agentem, czyli tam, gdzie agent się nie myli, ale to nauczyciel miał prawo ostatecznej decyzji, to agent <laughs> może się poskarżyć dyrektorowi. No i znowu człowiek ma decyzję, tylko człowiek piętro wyżej, prawda? <clears throat> Tenże agent stał się pełnoprawnym członkiem Rady Pedagogicznej. Ja nie chcę, nie chcę Państwu przedyktowywać wszystkiego tego, co się takiego stało w Radzie Pedagogicznej, co należy do agenta, co do was. Tu akurat powinniśmy się strasznie cieszyć, że, że się pojawił w Radzie Pedagogicznej, bo cała ta masa papieru, wszystkich sprawozdań, analiz, która w szkołach najczęściej jest traktowana tak powiedzmy trochę symbolicznie, ale teoretycznie y, mogłaby dawać świetne narzędzia do, do, do poprawy jakości pracy naszej placówki, tylko, tylko nie daje. Może dlatego, że, że nie, nie mamy na to ochoty, może czasu, może umiejętności. No nie, ewidentnie A I mogłaby sobie z tym poradzić już teraz. Oczywiście Rada Pedagogiczna jest rozszerzona o, o agenta. Nauczyciele współpracują z agentami, to już powiedziałem na początku, to z gwiazdeczką, bo nie wiemy, czy nauczyciele przedmiotowi, czyli tacy, czy tacy nieprzedmiotowi. Za chwilę się okaże, że to rozróżnienie jest bezprzedmiotowe. No i oczywiście uczniowie mają też do dyspozycji narzędzia, które są agentami A I. Czyli to taki, taki fragment założenia, reszta, resztę zostawię może w tych slajdach, to tam jest ukryte, żeby, żeby, żeby móc w dwudziestu minutach się skończyć. Wyszedł nam, znaczy mnie i mojemu agentowi, <laughs> taki katalog kompetencji nowych dla nauczyciela. I zobaczmy, co to jest nowych. No niektóre są rzeczywiście nowe w tym sensie, że musimy mieć rzeczywiste kompetencje współpracy z agentami A I. I to tak, no to, to jest coś nowego rzeczywiście. Za chwilę zobaczymy, co to znaczy. Analityczno-decyzyjne, znacznie bardziej rzeczywiste, no bo agent może nam dostarczyć masy bardzo cennych danych, ale my musimy na ich podstawie zacząć podejmować decyzje. Inne niż dotąd, dużo wcześniej. Dostaniemy dużo wcześniej jakieś ostrzeżenia, objawy czegoś, jakieś diagnozy, ale wolno nam na nie nie zareagować, prawda? To jest najprostsza decyzja o niepodejmowaniu decyzji, więc tego się musimy nauczyć. Pedagogiczno i metodyczne, wspieranie zamiast nauczania. Patrzcie, co, co wyszło. No cholera, wyszło to samo, co wychodzi na wszystkich konferencjach metodycznych, tych najlepszych o nowej edukacji, tak mniej więcej w, w ciągu ostatniego ćwierćwiecza, bo od tego czasu ja jeżdżę po takich konferencjach. Myślę sobie, że pewnie znacznie dłużej, czyli nic nowego. Psychologiczno-emocjonalne, no tak, cały czas mamy takie mieć. Tyle, że teraz to mają być nasze główne.
Komunikacyjno-relacyjne, wyższy status, etyczno-refleksyjne. Tutaj się okazuje, że możemy sobie jakoś tam odpowiedzialność podzielić z A I-em, ale zgadnijcie Państwo, kto na końcu będzie obrywał, gdyby nawet to agent się pomylił. Więc tutaj tak naprawdę nasze kompetencje muszą wzrosnąć w naszym interesie. No i teraz tak, te dwie pierwsze kategorie, które były na tamtym slajdzie, które sobie nazwaliśmy technicznymi, tak naprawdę one są takie techniczne, nietechniczne. Gałkologii we współpracy z agentem jest niewiele. Tak naprawdę jak ja uczę ludzi, jak z nimi współpracować, to przede wszystkim uczę skutecznego komunikowania się głosowego lub tekstowego. Nihil novi, jeżeli ktoś potrafi konkretne pytania stawiać, konkretnie formułować problemy, nazywać problemy, to agent mu odpowiada mądrze. Czyli tak naprawdę to jest o komunikacji, a ja to umieściłem w narzędziowych. Inaczej by się okazało, że żadnych narzędziowych nowych nie potrzebujemy. Analityczno-decyzyjne tak, bo nasza decyzyjność musi wzrosnąć, musi zostać oparta na konkretnych danych, które dostaniemy szybko, ale musimy na ich podstawie szybko, skutecznie podejmować daleko idące decyzje. Przepraszam, następny slajd po prostu <laughs> będzie jeszcze gorszy, jeszcze bardziej tekstowy, więc żeby, żeby nie mieć problemu ze wstaniem z kolan, to ja sobie pozwoliłem tutaj mojego agenta o to poprosić. No tak, bo tych kompetencji, które tutaj uznaliśmy za humanistyczne, jest więcej. No i teraz popatrzcie, co to znaczy więcej. Pedagogiczno-metodyczne, no zawsze takie mamy mieć. One się tutaj troszeczkę zmieniają, bo tak naprawdę A I jest w stanie za nas już teraz przejąć całą masę takich zupełnie twardych rzeczy. Nie ma, nie ma powodu, żebyśmy się nimi zajmowali. Tak naprawdę nauczyciele, przynajmniej niektórzy, już dawno po cichu się wyręczają agentami w niektórych rzeczach, a sami już realizują swój, swój praktyczny etap pracy z uczniami na lekcji i dokładnie tak ma być. Psychologiczno-emocjonalne. Tak naprawdę jak my nie opanujemy tych kompetencji na naprawdę wysokim poziomie, to nie musimy. Dzieciaki już teraz, nie dzieci, dzieciaki, dorośli. Często mi komunikują, że kurczę, takiego flow z żadnym człowiekiem nigdy nie miałem, jak z moim agentem. Tak naprawdę tak jest, więc jeżeli my się zaniedbamy tutaj, jeśli nie będziemy dużo lepsi niż jesteśmy, to będziemy niepotrzebni. Komunikacyjno-relacyjne, oczywiście, komunikacyjne i z agentami i, i, i tak naprawdę to my, my tutaj zostajemy tą redutą białkową współpracy z uczniami, z dyrektorami, z innymi nauczycielami i tak dalej.
No, kluczowa obserwacja. Ja tylko, tylko pobieżnie prze, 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 przejeżdżam nad, nad tym modelem, którego <laughs> dzisiaj nie pokażę, ale, ale kluczowa obserwacja jest taka, że tak naprawdę które, jakie nowe, psychologiczne i emocjonalne stają się głównymi. Dla kogo? Dla psychologów szkolnych? Nie, dla wszystkich nauczycieli. Na maksa. Najpierw to. No, będziemy mieli taką może dualność roli, a ta dualność roli tak coraz mniej przeszkadza. My tylko musimy zaakceptować, że, że jeżeli z agentem będziemy rozmawiali rzeczywiście po partnersku, poważnie, będziemy umieli z nim rozmawiać. Dzisiaj mieliśmy fajne wystąpienie na temat tego, czy umiemy rozmawiać ze sobą. Słuchajcie, naprawdę, jeżeli z agentem będziecie rozmawiać tak, jak czasem z własnym mężem czy żoną, kiedy się kłócicie, to on po prostu daje złe wyniki, ale to nie jest jego wina. Jak, jak z białkowymi agentami. No oczywiście, ponieważ y, mówimy dzisiaj o, o przyszłości, czy teraźniejszości, czy dniu wczorajszym, tak jak mówię, tam, tam to wszystko jest teoretycznie, technicznie do wdrożenia teraz. No tak, my się boimy, jeszcze nie są bezpieczne dane, RODO, dobro dziecka i tak dalej. Nie, no to my mamy nieposprzątane tutaj. Zanim posprzątamy, A I będzie wyglądał zupełnie inaczej, będzie miał inne wymagania i będzie trudniej posprzątać, więc nie nadążymy pewnie. Ale tak naprawdę ta nauka przez całe życie zawodowe to tutaj już zaczyna mieć zupełnie nowy wymiar, przy czym w moim modelu, w którym każdy nauczyciel ma obowiązek współpracy ze swoim agentem, jakbyście obejrzeli ten model, którego ja nie pokażę, <laughs> to tam jest, tam jest między innymi tak, że ten agent diagnozuje nie tylko uczniów, dzięki czemu bardzo szybko, dużo wcześniej niż my jesteśmy w stanie w trzydziestoosobowej sali, bo nie jesteśmy w stanie wykryć jakieś objawy, że coś nie działa, że już, już można by zaingerować, on również nam będzie dawał dobre rady. Co zrobiliśmy źle, co powinniśmy na przykład podszkolić sobie i tak dalej. No i znowu, ponieważ my mamy ostateczną decyzyjność, to możemy to zignorować, co będzie naszym największym błędem, prawda? Ale musimy się nauczyć przyjmować krytykę od agenta A I. A ona będzie najczęściej oznaczała, co mamy natychmiast zmienić, poprawić. Nie musimy iść na kurs spółki brany. Tam R O D N w Bielsku-Białej ogłosił ofertę. Dostajemy, dostaniemy być może dla nas dobrane dokładnie do nas szkolenie, ale musimy się z tym pogodzić, że ono rzeczywiście jest dla nas i rzeczywiście je trzeba potraktować bardzo priorytetowo.
No i wreszcie, no znowu cały czas o współpracy nauczycieli wszędzie wiele słyszymy, ale nauczyciel jest w szkole samotnikiem. Trochę to nasz ustrój szkolny wymusza, bo w szkole, w klasie jesteście sami ze sobą, bo system jest przedmiotowy, więc nie musimy, nie bardzo możemy współpracować, bo nie ma kiedy współpracować, bo nas nie z tego rozliczają, tylko każdy jest rozliczany z tego, co sam osobiście z uczniami wyczynia. Ale tutaj już się tak nie będzie dało po prostu. Ja wiem, że, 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 że czterdzieści konferencji temu na przykład, gdyby takie były dobre jak inspiracje, usłyszelibyśmy, że nauczyciele teraz będą musieli współpracować. Nie, no teraz już naprawdę, bo nas z tego agent rozliczy. I zakabluje agentowi strategicznemu, który to zakabluje dyrektorowi, a to będzie dużo twardsza wiedza, bo ona będzie oparta na faktach i te fakty <laughs> naprawdę będą bardzo konkretne. Jakby wyglądał taki podział? Co dla nas, co dla agenta? To, taka połówka to jest sto procent, co dla nas, czyli gdzie nam ubywa, tego, gdzie, gdzie białego trochę więcej zostało dla człowieka, co nam zabiera agent, zobaczmy. No, najgorzej to jest z relacjami, wspieraniem uczniów, tak? Musimy być tym lepszymi specjalistami od relacji, od budowania głębokich relacji. Mój agent twierdził, że to dlatego, że A I nie zbuduje relacji z uczniami. Myślę, że on nie miał racji. Ponieważ jeżeli my nie stworzymy głębokich, wystarczających relacji z drugim człowiekiem, to naprawdę w tej chwili już oni się będą bardzo bezpiecznie, emocjonalnie, psychologicznie w pełni czuli w więzi głębokiej ze sztuczną inteligencją, jeżeli człowiek nie sprosta stosownemu wymaganiu. Więc tu tak, tu bardzo, bardzo, bardzo wiele od nas zależy. Proszę zobaczyć, co z nami zdejmą agenty. Ocenianie, monitorowanie, informacja zwrotna. No doskonale wiemy. No, ocenianie kształtujące, którego nazwa już tak przebrzmiała, ale jego wartość nie przebrzmiała, miało główną wadę taką, że trzeba przetworzyć znacznie więcej danych, zindywidualizować, przetworzyć, przesłać uczniowi. Tak? Już paru poprzednich ministrów coraz silniej was zmusza do indywidualizacji, ale jak zindywidualizować klasę, w której jest trzydziestu uczniów na przykład? Jeżeli ich nawet jest mniej, no kogo przede wszystkim? Tych o specjalnych potrzebach. To tak naprawdę każdy z nas ma specjalne, unikalne potrzeby i tylko dobra współpraca z narzędziami, które mogą nam przygotować, ja tego uczę nauczycieli, to już działa, że można było przygotować ileś tam wersji tego samego zadania dla uczniów o różnych potrzebach.
Zwykłe zadanie z matematyki, które prezentujemy uczniowi, który ma jakieś konkretne problemy językowe. Oznacza, że my go nie przeformułujemy na lekcji. Przed lekcją mnóstwo czasu. Ale myślę, że Państwo potraficie bardzo prosto zrobić takie, takie, takie proste operacje, jak polecenie dla zwykłego asystenta, żeby przeformułował jakieś sformułowania stosownie do pewnych specjalnych potrzeb, do pewnego konkretnego zasobu językowego, wiedzy czysto merytorycznej i tak dalej. To nauczyciele już teraz robią, tylko robią ręcznie. To naprawdę da się zrobić tak, że każdy uczeń otrzyma bardzo dokładnie do niego zaadresowaną wersję waszych zadań, ale proszę zauważyć, co się wtedy rodzi. Kurczę, taka równość. Każdy dostaje dokładnie to, co jest do niego zaadresowane. Pytanie bardzo zasadnicze jest takie, czy w takim razie to zmniejsza nierówności, czy je powiększa? Skoro każdy uczeń dostanie coś dokładnie dla siebie i na swoim poziomie. Mój agent twierdził, że to będzie bardzo silnie zwiększało nierówności i tylko człowiek może nad tym zapanować, walcząc z agentem, żeby nie indywidualizował za mocno. No ale znowu, nasze umiejętności <laughs> muszą być bardzo duże. No dokumentacja to, to oczywiście A I, więc tutaj bardzo, bardzo wiele z nas roboty takiej, takiej, której najmniej lubimy, zniknie. Więc tak naprawdę model jest realistyczny w tym sensie, że będziemy mieli dość spójną rolę nauczyciela teraz, tak? Bardziej spójną niż przedtem, chociaż może inną niż do wczoraj. Wykonalny tak. Musimy tylko umieć współpracować z narzędziem, z którym tak naprawdę coraz mniej technicznie, a coraz bardziej lingwistycznie się współpracuje. Jest atrakcyjny w tym sensie, że on naprawdę daje obietnicę zyskania czasu na tych wszystkich rzeczach, które kochacie najbardziej, na papierach, na dostosowywaniu, na raportowaniu, na analizowaniu i tak dalej. Nie po to poszliście do szkoły. Więc myślę, że to jest pewna atrakcyjność. No i co ważne, z agentem o tyle można dobrze współpracować, że tak naprawdę on nie ma żadnej chęci konkurowania z nami. Naprawdę może zupełnie szczerze współpracować, tu można mu wierzyć. Można, trzeba go cały czas pilnować, kiedy się myli. Cały czas słyszymy, że, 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 że halucynuje, że się myli i tak dalej. Mniej halucynuje niż większość moich znajomych, tak średnio rzecz biorąc, powiedzmy. Tylko może w innych sytuacjach, na inne tematy. No to tyle.